Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Dajogzum i dzisiaj spróbujemy rozwiązać problem, które MX-5 czasem mają, a mianowicie jak się nagrzeją, to potrafią czasami nie odpalić albo mają bardzo ciężko, że tak kręcisz, kręcisz, tak czuć, że to nie jest takie poprawne odpalanie, tak aż ci ciary przechodzą czasami. I tylko na ciepłym. Także zobaczmy, co to jest. No tak, i tym felernym czujnikiem jest czujnik położenia wałka rozrządu. On się znajduje tutaj, więc jest bardzo łatwo dostępny. Tu jest dosłownie jedna śrubeczka, która go trzyma. I co? Może spróbujemy go odkręcić. Zobaczymy, co jest w środku. 10 mm. Żaden problem. Czujniczek jest na wierzchu. No tak naprawdę po nim się nie da za wiele zobaczyć, bo to jest po prostu kawałek plastiku na to wychodzi. I co? Ubrudzony nie jest. Styki nie są jakieś zniszczone czy coś takiego. O-ring jest. No wygląda, że jest wszystko spoko. Jeżeli w twojej Mazdzie coś takiego się dzieje, że jak rozgrzeje się Mazda i gdzieś się zgasisz na chwilę i od razu chcesz ją praktycznie zapalić, to u mnie się tak raz zdarzyło, że faktycznie nie bardzo chciała kręcić. Znaczy kręciła, ale tak z trudem zapaliła. W końcu zaskoczyła po takich 5 sekundach kręcenia, ale to nie jest fajne naprawdę. Więc w razie czego pamiętajcie o tym czujniku. Ten czujnik, z tego co mi wiadomo, działa na zasadzie magnesu. A więc jeżeli tutaj naprawdę dobrze wszystko się rozgrzeje, ten czujnik już ma trochę swoich lat, też się nagrzeje, to metal, z tego co mi się wydaje, przy wyższej temperaturze traci swoje właściwości magnetyczne, no i czasami właśnie mają go takie zgrzyty trochę niestety występować, że tutaj gubi trochę swoje właściwości na ciepłym, no i takie czasami efekty mogą się zdarzyć, więc tu trzeba mieć na uwadze. A jeżeli tutaj jakąś herezję powiedziałem, to przepraszam bardzo i ewentualnie możecie mnie wyprowadzić z błędu, bo też wszystkiego nie wiem i chętnie posłucham kogoś mądrzejszego. A to co to za kabelek?
Ktoś wie, co to za kabelek może być w tym miejscu? Kolejna rzecz, którą można sobie jeszcze sprawdzić, jeżeli Mazda nie do końca pali, ruszyć gumkami do świec zapłonowych, a nuż może nie do końca łączą. I też kolejną rzecz, którą bardzo często poleca się zrobić, to po prostu powymieniać te kable, no bo to też jednak jest po prostu zwykły przewód, one są dość mocno obciążone i czasami po prostu warto je wymienić po tych 20 latach użytkowania Mazdy. No i cóż ja więcej mogę powiedzieć. Takie drobne rzeczy możesz na pewno sam sprawdzić. Możesz na przykład taki czujnik sobie zamienić z inną Mazdą, z takim samym silnikiem, a chyba to nawet z innych silników też z 1.8 chyba też powinno pasować, bo to jest dość uniwersalny czujnik z tego, co mi się wydaje. Także z tym nie powinno być problemu, żeby sobie podmienić czujnik i sprawdzić, czy problem też będzie występował. Króciutki poradniczek, króciutki taki, żeby nie szukać tego jakoś bardzo daleko, żeby nie przekopywać całego Google'a, czemu mi na przykład NB nie odpala na ciepłym silniku. Teraz troszeczkę ogłoszeń parafialnych. W sobotę, czyli dosłownie za 2-3 dni, będę jechał do warsztatu, gdzie wykonam zabezpieczenie podwozia w tej właśnie Maździe. Materiały mam przygotowane, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Myślę, że ta robota będzie na parę godzin i oczywiście parę stówek chyba da radę zaoszczędzić takim zabiegiem. No i oczywiście najważniejsze co, że mi nie zardzewieje. Tak szybko przynajmniej. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, naprawdę zachęcam Cię, abyś to zrobił właśnie teraz. I jeszcze zaproszę Cię na Instagrama, tam pojawiały się naprawdę fajne foty ostatnio. Także co ja mogę powiedzieć? Wbijajcie na Insta, zostawiajcie łapki, subskrybujcie. A my widzimy się w następnym filmie. Cześć!